Cześć, zapraszam Was na materiał o najgorętszych premierach miesiąca. Tym razem lecimy z lutym i powiem Wam, że szykują nam się naprawdę mocne debiuty. Z góry przepraszam Was za mój głos, niestety sezon zimowy nie sprzyja zdrowiu, ale mam nadzieję, że montażysta dokona tutaj jakichś cudów. Nie przedłużam, zaczynamy. Zaczynamy z grubej rury, bo od chyba najgorętszej premiery miesiąca. Już czwartego lutego na P C-tach, PlayStation pięć oraz Xboxach Series X i S zadebiutuje Kingdom Come Deliverance dwa. Dwójka rozgrywa się bezpośrednio po wydarzeniach z jedynki w Czechach w tysiąc czterysta trzecim roku i kontynuuje historię Henryka, syna kowala, który pała żądzą zemsty za wymordowanie jego rodzinnej wioski. Jako giermek rycerza Jana Ptaszka, bohater tym razem wplątuje się w intrygę na większą skalę, obracając się wokół wojny domowej, od której mogą zależeć losy całego królestwa. Od razu zaznaczam, znajomość pierwszej części gry nie jest konieczna, choć na pewno jest to wartość dodana. Jeśli jednak nie zdążyliście ograć jedynki, a chcecie rozpocząć przygodę z drugą odsłoną, to nic się nie martwcie, możecie spokojnie zacząć od K C D dwa, a potem wrócić sobie do części pierwszej. Nie będę się tutaj o tej grze rozgadywać, bo o Kingdom Come Deliverance dwa powiedzieliśmy już chyba wszystko, co się na ten moment dało. Zresztą premiera już za parę dni, a na naszym kanale na pewno pojawi się dedykowany grze materiał, na który już teraz serdecznie zapraszam. Dla fanów symulacji mam dosyć ciekawy tytuł. szóstego lutego otrzymamy Ambulance Life A Paramedic Simulator, czyli oczywiście symulator ratownika medycznego. Za produkcję tytułu odpowiadają twórcy podobnego gatunkowo Police Simulator Patrol Officers. W grze przeniesiemy się do fikcyjnego miasta San Pelicano, które inspirowane jest amerykańskim San Francisco. Dostępne będziemy mieć trzy dzielnice: biznesową, obszar przemysłowy i starówkę. W każdym z tych miejsc będziemy mieli do czynienia z wypadkami charakterystycznymi dla danej okolicy, od zwykłych skaleczeń po poparzenia trzeciego stopnia. Naszym zadaniem będzie pokonać korki i jak najszybciej dotrzeć karetką na miejsce wypadku. Na miejscu będziemy musieli oczywiście zająć się poszkodowanymi, przepytać świadków, a jeśli sytuacja jest poważniejsza, będziemy musieli przenieść rannych na noszach do karetki i zawieźć ich do szpitala. W trailerze twórcy zapowiedzieli, że na dalszym etapie rozgrywki otrzymać mamy poważniejsze zdarzenia, wręcz katastrofy, więc jeśli tak będzie, to zapowiada się całkiem fajny symulator. Gra zadebiutuje na P C-tach, PlayStation pięć oraz Xboxach Series X i S. Tego samego dnia otrzymamy całkiem nietypowego R P G o ciekawej nazwie Keep Driving.
Ta pixelartowa produkcja przeniesie nas do początku dwudziestego pierwszego wieku. Jest lato, właśnie kupiliśmy nasz pierwszy samochód i wyruszamy w podróż na drugi koniec kraju, aby dotrzeć na festiwal muzyczny. Sam koncept wydaje się dosyć prosty, jednak niech Was to nie zmyli, bo gra ma mieć wiele zakończeń. Podczas naszej podróży będziemy wyznaczać kolejne punkty docelowe, a w trakcie jazdy napotkamy różne wyzwania. Aby im sprostać, korzystać będziemy z systemu turowego, w ramach którego każdy problem możemy rozwiązać na wiele sposobów. Pomocne będą różnorodne przedmioty, które możemy zakupić na stacjach benzynowych czy w warsztatach samochodowych. Do naszych zadań należeć będzie także dbanie o energię postaci oraz o stan pojazdu i oczywiście ilość paliwa. U mechaników dokonamy naprawy, ulepszeń oraz personalizacji naszego auta, a ponadto na trasie spotkamy autostopowiczów, których historie umilą nam drogę. Twórcy zachęcają, aby na koniec każdej podróży wrócić na początek i zobaczyć, co by się stało, gdybyśmy wybrali inną trasę. Na pewno jest to tytuł niszowy, ale jeśli lubicie taki klimat, to być może Keep Driving przypadnie Wam do gustu. Tytuł sprawdzimy jedynie na P C-tach już szóstego lutego. W lutym debiutuje także już siódma główna część bestsellerowej serii strategii turowych, czyli oczywiście Sid Meier's Civilization siedem. Produkcja opiera się na założeniach poprzedniczek, choć wprowadzi także trochę nowości. W najnowszej odsłonie staniemy na czele wybranej cywilizacji historycznej i poprowadzimy ją ku dominacji nad pozostałymi. Dominację tę możemy osiągnąć, podbijając nowe terytoria, wznosząc miasta i rozbudowując już istniejące, dbając jednocześnie o rozwój ekonomiczny i technologiczny, a także podporządkowując sobie inne cywilizacje. Rozgrywka w Cywilizacji siedem została podzielona na trzy epoki: antyku, odkryć i nowożytną. Każda z nich trwa około sto pięćdziesiąt tur, a pod jej koniec nasza cywilizacja upada na skutek rozmaitych, niemożliwych do przezwyciężenia kryzysów. Wówczas wybierzemy sobie nową cywilizację, która powstanie na gruzach poprzedniej, zachowując przy tym część wypracowanych przez nią bonusów. Zwycięstwo będziemy mogli osiągnąć na cztery sposoby: militarnie, ekonomicznie, dyplomatycznie oraz naukowo. Ponadto liderzy nie będą związani z konkretnymi cywilizacjami. Poza tym gra od czasu do czasu postawi nas przed fabularyzowanymi wydarzeniami, zmuszając nas do podejmowania różnorodnych decyzji. I w tym miejscu postawię kropkę. Jeśli ciekawi Was tytuł, to wpadajcie w najbliższych dniach na nasz kanał, bo na pewno pojawi się recenzja. Dla zainteresowanych kupnem gry Cywilizacja siedem debiutuje jedenastego lutego, a niecierpliwi mogą zakupić grę w przedsprzedaży i zagrać pięć dni wcześniej, czyli szóstego lutego. Czy mówiłam Wam już, że luty obfituje w naprawdę mocne tytuły? Dzień przed walentynkami ruszy wczesny dostęp głośnego tytułu od Obsidianu, czyli oczywiście Avowed.
Gra zabierze nas do fantastycznego świata Eora, znanego z cyklu Pillars of Eternity, jednak nie martwcie się, znajomość Pillarsów nie jest potrzebna, aby cieszyć się Avowed. W trakcie rozgrywki wcielimy się w postać, która jako wysłannik Imperium Aedyr przybywa do żywych ziem, by zbadać sprawę tajemniczej plagi. Produkcja co prawda nie oddaje nam do dyspozycji w pełni otwartego świata, ale zamiast tego otrzymamy szereg różnorodnych lokacji o otwartej strukturze, które możemy swobodnie przemierzać. W ramach postępów będziemy rozwijać naszą postać, odblokowując różne umiejętności oraz ulepszając już posiadane. Twórcy zapewniają, że gra pozwoli nam podejść do questów na wiele różnych sposobów, co ma nadać Avowed osobisty charakter i dużą regrywalność. Wczesny dostęp rusza już trzynastego lutego, a główna premiera osiemnastego lutego na P C-tach i Xboxach Series X i S. No i ponownie zapraszam na kanał na recenzję gry. A w walentynki zagramy w grę. Już czternastego lutego otrzymamy pakiet odświeżonych wersji Tomb Raider cztery do sześć, tak, tych z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzy. Będzie to już druga taka kompilacja wydana przez firmę Aspyr Media po Tomb Raider jeden do trzy Remastered z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Remastery podążyły ścieżką wytyczoną przez poprzednią kompilację. Autorzy pochylili się przede wszystkim nad oprawą graficzną, podmieniając tekstury i gruntownie odświeżając modele postaci, a także podbijając rozdzielczość. Podobnie jak poprzednio, nic nie stoi na przeszkodzie, by w dowolnym momencie przełączyć się na oryginalne wizualia. Poza tym przygotowano dodatkowy, nieco bardziej współczesny schemat sterowania. Każda z części wprowadzi także nieco nowości do gameplayu, ale chyba największą zmianą będzie możliwość przejęcia kontroli nad drugą postacią, Curtisem w Tomb Raider The Angel of Darkness. Gra dostępna będzie na większości obecnych platform, więc bierzcie i grajcie. W lutym światło dzienne ujrzy nowiutka, narracyjna przygodówka od wyspecjalizowanego w tym gatunku studia Dontnod, znanego między innymi z Life is Strange. Lost Records Bloom and Rage, bo o tej grze mowa, przeniesie nas do fikcyjnego miasteczka Velvet Covedo z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, kiedy to główna bohaterka Swan i jej trzy przyjaciółki ze szkoły średniej, czyli Nora, Autumn oraz Kat, zawierają swoisty pakt milczenia na temat odkrytej przez siebie tajemnicy. dwadzieścia siedem lat później protagonistki ponownie spotykają się, by zmierzyć się z ukrywanym sekretem. Ich dalsze losy są w naszych rękach i w dużej mierze zależą od dokonywanych przez nas wyborów. Zabawa będzie toczyć się więc zarówno w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, jak i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a w jej trakcie podejmować będziemy decyzje kształtujące rzeczywistość nie tylko w teraźniejszości, ale również w przeszłości, a także na obu płaszczyznach czasowych jednocześnie. Stopniowo będziemy dowiadywać się, jaka tajemnica została odkryta przez Swan i jej przyjaciółki oraz dlaczego zdecydowały się one na ponowne spotkanie i zmierzenie z przeszłością. Z pewnością jest to tytuł, który powinien zaciekawić fanów gier narracyjnych, a z ciekawostek tytuł został podzielony na dwa odcinki, Bloom oraz Rage. Premiera osiemnastego lutego na P C-tach, P S pięć i najnowszych Xboxach.
Rusner by mnie znienawidził, gdybym nie wspomniała o tym tytule i tak, chodzi oczywiście o kolejną Yakuzę, a konkretniej o poboczną odsłonę serii Like a Dragon, czyli Pirate Yakuza in Hawaii. Głównym bohaterem gry będzie doskonale znany fanom cyklu Goro Majima. Były członek Yakuzy budzi się na plaży i odkrywa, że cierpi na amnezję, przez którą nie pamięta nawet swojego imienia. Protagonista postanowi zostać piratem i wyruszyć na otwarte morze w poszukiwaniu odpowiedzi na pytania dotyczące jego tożsamości i przeszłości. Bohaterowi towarzyszy Noah, który ocalił mu życie, a z czasem dołączą do nich inni członkowie pirackiej załogi. Choć przedstawione w grze wydarzenia toczą się w czasach współczesnych, to piratów przedstawiono w ten tradycyjny sposób, więc wszyscy wyglądają na żywcem wyjętych z siedemnastowiecznych Karaibów. W miarę postępów w grze zyskiwać będziemy dostęp do nowych łajb i ulepszać już posiadane. Tytuł został opracowany przez Ryu Ga Gotoku Studio, które czuwa nad rozwojem całej serii. Wczesny dostęp ruszy dwudziestego lutego na P C-tach, a dzień później gra dostępna będzie na pozostałych platformach. W lutym debiutuje także gra dla miłośników city builderów i gier typu Grand Strategy. Kaiserpunk przenosi nas do alternatywnej wersji początku dwudziestego wieku. W trakcie rozgrywki wcielamy się w zarządcę państwa miasta, a naszym zadaniem jest zadbanie o jego rozwój i poprowadzenie go ku dominacji nad pozostałymi krajami. Rozgrywka opiera się zarówno na budowie miasta, jak i produkcji. Będziemy wznosić kolejne budynki i tworzyć sieci dróg umożliwiające sprawny transport surowców i towarów. Do tego prowadzić będziemy badania nad nowymi technologiami i utrzymywać stosunki handlowe z innymi krajami, ale także musimy dbać o potrzeby naszych obywateli. Co ciekawe, gra pozwoli nam przenieść się na mapę polityczną i podejmować decyzje na znacznie większą skalę, które umożliwiają przekształcenie naszego miasta, państwa w prawdziwe imperium. Świat gry został podzielony na regiony i tylko od nas zależy, czy dominację nad nimi osiągniemy poprzez dyplomację, czy przez wojnę. Jednak to, w czyich rękach znajdują się poszczególne obszary, jest dla nas tajemnicą, a dowiadujemy się tego dopiero podejmując próbę powiększenia swojej strefy wpływów. Tytuł dostępny będzie na P C-tach od dwudziestego siódmego lutego. Ostatniego dnia miesiąca zagramy w kolejną odsłonę bestsellerowej serii Capcomu. Monster Hunter Wilds czerpać będzie od swoich poprzedników, ale wprowadzi także pewne nowości. Akcja gry toczyć będzie się w zakazanych krainach, a my jako jeden z tytułowych łowców będziemy odkrywać tajemnice tego miejsca i bronić jego mieszkańców przed różnymi potworami. Motorem zabawy tego R P G akcji są zlecenia, w ramach których polować będziemy na określone potworki. Do każdej takiej misji musimy odpowiednio się przygotować, a w tym celu gromadzić będziemy zasoby i wytwarzać potrzebny nam ekwipunek. Wśród napotkanych bestii znajdą się zarówno te znane z poprzednich części, jak i zupełnie nowe, a zmieniające się warunki pogodowe mogą być dla nas równie niebezpieczne co potwory. Nowością w grze będzie tryb skupienia, w którym na ekranie pojawi się celownik pozwalający lepiej wymierzać ataki. W Monster Hunter Wilds zagramy solo lub w koopie przez internet już dwudziestego ósmego lutego na P C-tach, P S pięć i Xboxach Series X i S. I to były najgorętsze premiery lutego. Oczywiście to nie wszystkie gry, które ukażą się w tym miesiącu, ale wydaje mi się, że udało mi się omówić te najciekawsze. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy zamierzacie zagrać w któryś z tych tytułów. Dzięki za uwagę i do zobaczenia!